O, witam Was serdecznie.
Witamy.
Chcemy się pochwalić. Mój kolega Ryszardo pomaga mi teraz.
Tak jest.
Tak, powiedziałem, z Iraku wrócił już trochę wcześniej, dlatego ma długi kucyk. Tak ktoś tu e, powiedział.
Tak, tak.
Pomaga mi cały czas tutaj, zna Adolfa Kudlińskiego świętej pamięci. Byłeś u niego, pamiętasz, oglądałeś filmiki.
Niech żyje. Tak jest.
Teraz walczymy tutaj, przyjechał do mnie odwiedzić mnie, jak wygląda. Co się chcemy pochwalić, każdy, nie wiem, czy wiecie, co to jest. O, nie, nie, o dobra, ja pokażę tu, no. O, nie wiem, czy wiecie, co to jest, pokaż, co to jest.
Tu mam. Łapkę.
O, najnowszy suramina, yy, najnowszy na środek produkt zrobiony.
Chodź może bliżej, pokaż.
Pokaż, tak wygląda wasze zdrowie. Pijemy, to jest suramina z y, końcówek świerka, końcówek sosny zrobiony oczywiście dużo wcześniej. Kolega pomógł mi zbierać w moim lesie tutaj. Mamy, świer- mamy sosny.
Tak.
Mm. Jak oceniasz?
Rewelacja.
Rewelacja, także
Dziękuję Ci, mistrzu, bo to było ważne. Dla mnie suramina jest lekiem, który pozwala mojemu dziecku chodzić normalnie do przedszkola, mieć kontakt z osobami, które są zaszczepione.
tak. Tak, dokładnie. I to jest antidotum ci, co mają zaszczepione białko.
To jest to.
Nie wiemy jakie, czy obce, czy nie, czy to jest tylko wycinek tego, kawałek tego D N A.
Tak jest. Tak jest.
Ono cały czas produkuje białka, nie da się go zatrzymać. A więc suramina pijemy, nie ma tu spirytusu, jest to robione w wersji miodu pitnego, jest to fermentowane, ma to dopiero tutaj dwa tygodnie.
A to jest izolat.
Świeżość my to zrobili, taka czas będzie, kto nas odwiedzi, chcę zaznaczyć, od trzydziestego do pierwszego sierpnia będą ogromny zjazd mamy w ogrodzie. Tutaj przyjedzie pan doktor Majewski, będzie rozmawiał o mojej chorobie wrzodowej, którą wyleczyłem od grudnia, będzie pokazywał moje wyniki na, gastro, na U S G, które są zrobione, mój kamień, jaki jest przebieg tego kamienia na woreczku. Chcę zaprosić właśnie, kto będzie chciał nabyć o taką pompę poruszać. Nalewa se wodę deszczową, czy nalewa se deszczówkę pod rynnę, pompuje, czy nalewa se piwo i od razu po prostu kładzie się po to i z grubej rury sobie częstuje się piwem. Taka beczki z beczki używanej zrobiliśmy taki zawór, będzie u nas do nabycia. Również chcę pokazać tutaj najnowszy ocet, pochwalić się, który jest zrobiony lukrecja, kora dębu i arcydzięgiel jabłkowy. Ja przeszłem akurat chorobę wrzodową przełyku, żołądka. Ten ocet jest dedykowany dla ludzi, którzy mają problemy z refluksem. Właśnie w trakcie takiej choroby, jeśli jest refluks dęczy i pęczy, wiadomo, że pijemy ocet, zakwasza żołądek, żeby się zamknął ten zwieracz przełyku i nie zarzucało kwasem na przewód, prze, przewód cały przełyku, czy na wrzody. Tak to działa. Kapitalnie jest lukrecja. Lukrecja powoduje blokowanie bakteropyroli, także ona się w ogóle nie wytwarza. Poczytać Różański, nie będę mówił, co tutaj poszczególne z tych zioł robi. Kora dębu akurat silne działają saponiny, które działają przy wydzielaniu śluzu, przy biegunkach hamują. Rewela arcydzięgiel również przy sprawach żołądkowych. Ocet dedykowany jest oczywiście głównym składnikiem jest jabłko, a więc jak ktoś powie, że chce jabłko, to mamy również jabłko. Ten ocet dojrzewał cały czas w tych beczkach. Jest to mój sukces, dwa lata, dwa i pół roku dokładnie, dokładnie było, nie było na sklepie teraz, bo go nie miałem robić. Mój ocet dochodzi powolutku, ma pięć i pół kwasowości.
P H ma cały czas tak od, od dwa i pół do dwa i osiem, a więc doszedł do pięć i pół kwasowości powoli, powoli dochodzi w takich beczkach dębowych. Jestem jedyną firmą, również ten e, najnowszy z lukrecją i z korzeniem korą dębu. Jeśli miałeś refluks, miałeś choroby, nie chcesz, żeby doszło do stanu zapalnego błony śluzowej, to polecam ten ocet. Byli tutaj ludzie u nas teraz w ogrodzie, byli, budowali, testowali. Ocet jest takiej wersji typowo bio, bo jest w beczkach. Wszyscy ci, którzy robią ocet bio, jest to tylko jabłko bio, a nadal dolewają wody, bo jeśli im wyjdzie w fabryce, jest to robione w ciągu siedemdziesięciu godzin, tak ciągle mówię, Biedronka zamawia w poniedziałek, w piątek jest na sklepie, siedemdziesiąt godzin powstaje ocet. Mój ocet powstaje powoli, przez dostęp do powietrza przez tlenu. Również chcę pokazać taką całą produkcję tego octu. Będziecie u nas od trzydziestego do pierwszego sierpnia, będzie można nabyć ten ocet, również ten. Będzie można nabyć suraminę właśnie, a więc sosy. Będzie można nabyć nas ocet, e, oczywiście miód wersji mniszek lekarski. Już to nie jest dwójniak, bo dwójniak dojrzewa parę lat. Ten zrobiony jest szybciej, jest to w wersji trójniak. Czysty sok mniszka lekarskiego, a więc tutaj nie ma spirytusu, jest tylko i wyłącznie sok. Zużyliśmy na to milion kwiatków, żeby wycisnąć taki sok. Milion kwiatków to jest dwie tony kwiatka. Pokazałem na filmikach, jak zbieramy. Kolega mi pomógł tutaj robić to cały czas.
Tak jest.
Ze mną pomaga, wyciska. Jak to smakuje, widziałeś, nie?
To jest rewelacja.
Rewelacja. Tutaj jest czysty sok z mniszka, że nie ma tutaj żadnej wody, to jest tylko sok z mniszka i cytryna. A więc tutaj nie ma żadnej ściemy, nie ma tutaj żadnej wody. Można to rozcieńczyć, pić sobie nawet pięć kropelek, bo tak silne działanie z mniszka, oczywiście to robi mniszek lekarski, wątroba, oczyszczenie złogi. Poczytać, nie będę tutaj na tym film, nie jest od tego filmu. Macie zresztą wiedzę pewnie na pewno większą jak ja. I co chcę pokazać teraz, pokaż beczki, jak wyglądają nasze, cały proces te wino. Pokażę, kto będzie u nas. O, taka beczka. Cały proces ten ocet dojrzewał non stop w beczce. Nie ma kontaktu z plastikiem. Pokażemy, ja pokazuję filmiki, jak ktoś tak robi, niech pokaże. Jestem jedyną w Polsce firmą, która zrobiła ocet dojrzewa w takich beczkach. Pokażę, jak te beczki wyglądają, ile jest. Pokażemy wiele beczek. Wysprzedajemy również te beczki. Jakby ktoś chciał, mamy teraz na stanie ponad sto beczek. O, y, jeśli by ktoś chciał taką beczkę nabyć u nas, również wysprzedajemy, po, pokażę później na filmiku beczki za dwieście złotych, które są za trzysta złotych. Te można będzie nabyć za sześćset złotych. Kto będzie chciał, wysprzedajemy. To są beczki używane, mają cztery lata. Mamy też również nowe beczki, tak jak tutaj ta beczka jest nowusieńka i w tej beczce dojrzewa nasz ocet. Yy, także nie chwaląc się, te, ten ocet możecie nabyć, będąc tu na trzydziestego lipca, będzie fajnie spotkanie, ponad siedmiu lekarzy. I co chcę się pochwalić, mój ocet całą drogę ja pokazuję, to inni również niech pokażą, nie będziemy krytykować, kto ma lepszy czy gorszy ocet. Mój ocet jest taki, jak ktoś ma lepszy, to niech pokaże. Cała droga jest, ocet trafia najpierw do beczki, zmielone jabłka, czy zmielone jakiekolwiek owoce. Zmieniam do beczki dobowej, tutaj są pierw wstępnie macerowane. Po dwóch tygodniach czy po miesiącu trafia do takiej nierdzewki, pokaż.
A więc kontakt cały czas jest z nierdzewką. Po skończeniu procesu takiego octu najpierw robimy, nie są to równoległe dwa procesy, tylko najpierw robimy w wersji winnej, a więc bez ciem-, w ciemnościach, trzy miesiące, tak wielokrotnie mówię, fermentowany bez dostępu powietrza, beztlenowo, w takim pojemniku metalowym. Po trzech miesiącach kończę fermentację takiego octu, czy wina wtedy, bo to nie jest jeszcze ocet, i organoleptycznie, smakowo oceniam, czy już masz wartości tego kwasu mlekowego odpowiednie, ten, ten ocet wtedy nie jest ostry, ostre kwasy mlekowy, winny, ocet winny, jaki tu jest jabłkowy, cytrynowy, wszystkie te występują w tym, w tym, w tym, w tym, w tym sokach, zamieniają się na kwasy mlekowe, są to delikatne po zapachu i ja zapraszam kogoś, kto niech spróbuje kupiony, czy w Rossmannie, czy gdziekolwiek ocet, nie krytykuję go, jest bardzo ostry, odrzuca zapachem. Ten ocet dojrzewał się, mogę pochwalić, dwa i pół roku, ten również dwa lata czekałem, aż osiągnie, e, osiągnie wartość pięć i pół kwasowości. A więc jest mocny nadal, wystarczy łyżka dać do wody, na pół szklanki wody, żeby go odpowiednio zakwasić żołądek. Ocet ten pijemy oczywiście po wyleczeniu refluksu lub zanim jeszcze nie mamy refluksu. Nie, refluks mamy, tylko nie możemy mieć jeszcze nadżerek, czynnych wrzodów, czy remisji, które często występują. Ten ocet się pije, ja również go piję teraz po ciężkiej chorobie wody prze-, przełyku, całego przełyku. Że w takich beczkach dojrzewa ocet nasz, to również dojrzewamy ocet. W tym dojrzewa teraz mniszek lekarski. Przyjedziecie do nas, można nabyć taki mniszek. Żeby się pochwalić, nawet nie być gołosłownym, taki mniszek jak ktoś by zrobił, to wiecie, ile kosztuje miód. To jest czysty miód, kolega widział, daliśmy miód, jest miodem dosładzany.
Tak, piękny miód. Przebadany z certyfikatem.
Tak, miody, miody są rewelacyjne, nasze i czasami dokupujemy miodu. Dajemy miód, cytryna i sok z mniszka lekarskiego. Nie ma tu wody, nie ma tu żadnego innego soku, tylko sok. Możecie sobie wyobrazić, ile trzeba mniszków kwiatów, żeby wycisnąć pół litra takiego soku z takiego mniszka lekarskiego. W połączeniu z miodem. Możecie spróbować. Teraz kto będzie chciał zamówić, to zrobimy taką promocyjną cenę, na śmieszną cenę dziesięć złotych, gdzie wartość takiej buteleczki jest pięćdziesiąt, bo to jest czysty sok i miód. Za dziesięć złotych dla pierwszych tych osób, kto oglądał filmik, czy tam pierwszych dziesięciu, dwudziestu osób, wyślemy za dziesięć złotych, oczywiście koszt przesyłki, wyślemy taki mniszek lekarski, żebyście mogli raz do ust wziąć, sprawdzić, jak smakuje mniszek lekarski. Nie ma to porównania do żadnego mniszka lekarskiego, gdzie jest pięć kwiatuszków i pół litra spirytusu siedemdziesięcioprocentowego. Yy, robię to taką promocję, żeby po prostu ludzie mogli docenić. Ci, co którzy zajmują się tym zielarstwem, to wiedzą, co to znaczy sok z mniszka lekarskiego, jak on działa. To są te moje najnowsze produkty. Kto będzie chciał przyjść, to nabyć taką pompę, to znaczy można nabyć u nas taką pompę, czy nabyć cały czas takie beczki. Kolega będzie ze mną tutaj do trzydziestego, będzie uczestniczył, pomagał mi, pomagał mi teraz w tej imprezie. Także ogród już postaramy się posprzątać. Zapraszamy, będzie to naprawdę wydarzenie. Będą fajni ludzie, jest to koniec lipca i każdy będzie mógł z Was, przyjeżdżając tutaj, nabyć taką beczkę. Zaraz pokażę na filmiku, na zdjęciu, która beczka kosztuje dwieście do trzystu złotych. Taką beczkę możecie nabyć. Oczywiście beczki to są dwudziestoletnie, które były pod ziemią. Pokazałem, jak przechowałem w tym ocet.
czy, czy mniszek lekarski. Także dziękujemy, zapraszamy Was. Takie najnowsze dwa produkty, to jest arcydzięgla z lukrecji i z dęb, kory dębu. Ocet oczywiście z jabłkiem. Nie mówimy, że tylko samo jabłko. Kto oczywiście chce jabłko, również mamy same jabłko. Jabłko jest po to uzdatnione tymi, tymi ziołami, żeby nie wróciły, nie było remisji refluksu, żeby nie było zarzucenia treści na kwasu, kwasu solnego na nasz przełyk. Wrzody momentalnie się nie uaktywniają, bo lukrecja blokuje to, poczytać. Już powiedziałem, powtarzam się, blokuje wydziela, rozwój, rozwój helikobakter. Także tak to działa. Majewski oczywiście, pan doktor będzie u nas, wszystko to potwierdzi, powie, jak to działało, jak przebiegało moje leczenie. Moje leczenie było połączone ściśle z ziołami. Również piłem te zioła arcydzięgiel, lukrecję, korę dębu, żeby leczyć stany zapalne i przez okres dwóch miesięcy, trzech zupełnie został wyleczony przewód i mogę znowu wrócić do soków, oczywiście w minimalnych ilościach, do surowego w minimalnych ilościach. Głównym moją leczeniem potrawą były zupy gotowane, ja tak pokazałem trzy miesiące od szóstego grudnia do szóstego marca. Pokażę moje wyniki, oczywiście, żeby nie być gołosłownym, wydrukujemy wyniki w kolejnym filmiku, jak wygląda przebieg, jak wygląda witamina B dwanaście, jaki poziom D trzy, oczywiście bez żadnej suplementacji. Także zapraszamy Was, to te beczki czekają na Was. Takie beczki możecie sobie użyć no, na kapustę. To jest beczka dwieście dwadzieścia litrów. Jest w doskonałym stanie. Pokażę, jak wygląda w środku, czyściutka. Oczywiście było to są po, po moim, tylko i wyłącznie moim occie, czy, czy winie, które było czerwone. I taką beczkę możecie sobie, o, możecie sobie tutaj u mnie, u mnie nabyć, będąc samochodem, i zabrać ją do siebie. Zapraszamy i przejdę zaraz pokazać jeszcze te beczki, które mamy tutaj po dwieście i trzysta złotych, które były dwadzieścia lat pod ziemią. Dzięki. Co?
Dziękuję, zapraszam Was również wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Dzięki. Do zobaczenia.
Cześć i czołem, kamraci.
Cześć i czołem. Chodźmy dalej.